Witamy serdecznie na indywidualnych mistrzostwach Polski Masters dwa tysiące dwadzieścia cztery u Przemka Atrasa w klubie w Krakowie. E, mamy tutaj e, Rafała Kozłowskiego, e, gracza z Lublina. E, cześć Rafał.
Hejka.
Rafał gra w kategorii czterdzieści pięć, razem gramy w tej kategorii.
Wiem, że nie wyglądamy, ale... <laughs>
Dokładnie tak. E, Rafał, ten turniej, opowiedz o turnieju.
No, oczywiście ambicje i aspiracje były większe, niestety kort mnie zweryfikował. E, mam trochę żalu do siebie. Nie, nie byłem przygotowany tak, jak powinienem. Poziom jest absolutnie wysoki. E, same zdrowe konie, jakby to powiedzieć. No, po prostu ludzie, którzy zjedli, e, zjedli zęby na, na squashu, mają tutaj w nogach po kilkaset tysięcy godzin na korcie. No.
No dobrze, że powiedziałeś, bo rzeczywiście ten, te mistrzostwa są super nieprzewidywalne. Jest kilka niespodzianek już do tej pory. To też niespodzianka, że, że przegrałeś ten mecz, moim zdaniem, nie obrażając przeciwnika. Ale pogadajmy...
Pozdrawiamy.
<laughs> Ale pogadajmy, Rafał, powiedz mi, jak zacząłeś w ogóle e, grać squasha i czy myślałeś kiedyś, że będziesz grał w Masters?
O, to totalny przypadek. Generalnie e, pochodzę z rodziny e, sportowej. E, moja cała rodzina, nie wiem, mój dziadek był trenerem piłki nożnej, piłkarzem, mój ojciec tak samo, mistrz Polski z Motorem Lublin e, juniorów z siedemdziesiątego pierwszego roku, a, a, a po, poznałem jednego milionera i on mówi do mnie tak: daj sobie spokój z, tym, z tą piłką, kariery i tak nie zrobisz, graj ze mną w squasha, ja ci będę płacił.
Jak w ogóle zacząłeś squash, jak?
No i tak zaczęliśmy grać. E, facet e, przez pół roku, graliśmy trzy godziny dziennie, facet w pół roku schudł dwadzieścia pięć kilo, e, a ja się nauczyłem odbijać, no i tak zostało. Ciekawą anegdotką, e, anegdotka jest taka, że po dwunastu latach go znowu spotkałem i ja patrzę, on znowu gruby. <laughs>
Musisz go znowu jeszcze raz na squasha zaciągnąć.
Ja wiem, ciężko będzie, bo lubi biesiadny tryb życia.
Okej. Okay. Rafał, em, co jest świetnego w turniejach Masters? Bo ty grałeś kiedyś w Open, pamiętam, e, e, miałeś bardzo dobre momenty, grałeś bardzo dobrze momentami, e, ale powiedz mi, co, co jest w Masters takiego fajnego, co cię przyciąga do tego Masters?
Fantastyczne jest to, że tu są sami maniacy squasha. Tu są, ja tutaj spotykam kolegów, e, z którymi, nie wiem, zaczynałem grać piętnaście siedemnaście lat temu i E, tro, trochę, no parę zmarszczek mamy więcej, ale to są cały czas ci sami ludzie i e, cały czas jest ogień w nich.
No właśnie, no właśnie, to jest to. Ja uwielbiam, uwielbiam te turnieje Masters, nie tylko polskie, ale uwielbiam też te europejskie. Tam jest, tam są ludzie naprawdę, to są um, ludzie um, wyjadacze w squashu, są bardziej wyluzowani, ale mecze na korcie są, nie, nie wiem, czy mniej intensywne i mniej zacięte niż w Open, co?
No, ja w ogóle nie widzę tutaj różnicy, wręcz, wręcz mam wrażenie, że tutaj wszyscy tak, tak grają, jakby to miał być już ich ostatni tur, <laughs> turniej i po prostu no nie, nie, od, nie ma odpuszczania, no, każda jest walka o każdą piłkę, e, no, wszyscy gryzą kort, no.
Ja pamiętam, e, ja pamiętam, e, pamiętam te turnieje Masters, e, chociaż nie wiem, czy to były Masters akurat, ale pamiętam te turnieje squasha, generalnie te turnieje squasha są naprawdę, to jest coś pięknego, bo są rozmowy, jest squash oczywiście, ale są rozmowy, których się nigdy nie zapomina. Są momenty, które, no wiesz, no my mieliśmy kilka momentów razem i nie tylko my, i, ma, i mają też inni. Dlatego te turnieje Masters dla mnie to jest, to jest magia i te europej, europejskie turnieje Masters mają jeszcze lepszy klimat. I tutaj trzeba podkreślić, że, że Przemek Atras zrobił naprawdę dużo, dużo robotę, dużą robotę, mimo tego, że klub jest na wykończeniu, ale ja się tutaj czuję jak gwiazda, przysięgam. Zaopiekowany.
Tak, nie, no wszystko jest, co potrzeba, także e, Przemek też wiele lat w tym squashu działa i fantastycznie, fantastycznie to rozegrał, świet, świetnie zorganizowany klub, super, organizacyjnie rewelacja, także fajnie, e, relacje, e, miejsce, gdzie możemy się tutaj porolować, porozciągać, to wszystko jest przemyślane, poczęstunek, woda, herbata, no wszystko tu mamy, no co...
Nawet basen mamy dla siebie z zimną wodą, co jest w ogóle wow.
Tak, tak, gdzie... Gdzie z Jarkiem jesteśmy tutaj morsami, no Jarek trochę większym, ale też mnie wkręcił i ja na przykład w tym roku y, często, często mi się zdarzało i do tego zimnego baseniku, nie ukrywam, skoczyłem jak do, do siebie po prostu.
Aha.
<laughs> Nie miałem problemu. A wszyscy po prostu dotykają tej wody, mówią, tragedia, nie wejdą. Ale weszliśmy po meczu, ja wszedłem po meczu swoim przegranym, od razu zrobiło mi się lepiej.
No tak, no tak, tak to ma działać. Rafał, y, powiedz mi twoje plany na przyszłość, czy będziesz grał w Mastersach? Czy jak to traktujesz?
Eee, tak, przygotuję się na przyszłą imprezę mo- mocniej. Mam na, mam, chciałbym, chciałbym się lepiej przygotować.
Ja, ja, ja myślę, że powinniśmy mieszkać gdzieś blis-, bliżej siebie, nie?
Niestety.
Byśmy się tak razem tam nakręcali i motywowali.
Tak, tak, tak. I bliżej kortów, tak. <laughs> Nie, prawda jest taka, że jeżeli chodzi o mnie, to stwierdziłem, że jednak za dużo, za dużo czasu spędzam na trenowaniu ludzi, a za mało czasu poświęciłem na swoje przygotowania i niestety tutaj wyszło. E, szydło z worka, tak, wyszło, że dalej jestem misiem Haribo, yy, za ciężkim po prostu na, do, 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 do tego, żeby zostać mistrzem Polski Masters.
Szydło z worka. Ale proszę Państwa, e, oczywiście, że mistrz może być tylko jeden w kategorii. E, proszę zobaczyć na tego dżentelmena, ma czterdzieści, ile to masz?
Pięć.
czterdzieści pięć, wyglądamy jakbyśmy mieli dwadzieścia siedem, czujemy się jakbyśmy mieli dwadzieścia trzy.
Botoks robi robotę. <laughs>
Ja jestem cały czas przed tym botoksem, ale...
Nie. Ja, ja chwilę przed.
E, także... Także e, zachęcamy do turniejów Masters, zachęcamy nowych graczy, którzy zaczynają, zaczyna, zachęcamy kobiety i dziewczyny.
Do tego, żeby wróciły na turnieje Masters. Są, brakuje tu was. Brakuje tu was i chciałbym, żeby, to jest taki apel, Rafał,
Tak, nasz wspólny, poza tym nie zapominajcie o tym, że squash to jest fantastyczne ćwiczenia na uda i pośladki. To jest rewelacyjny trening. O wiele łatwiej e, biegać za tą piłką niż zmusić się na przykład do jakiegoś cardio na bieżni czy orbitreku na siłowni, e, które jest turbo nudne i trzeba mieć turbo dużo samozaparcia.
które jest nudne.
Tutaj rywalizacja, poznajemy ludzi, no...
A dwa, my też lepiej gramy, jak jesteście tutaj.
No właśnie, może dlatego mi tak słabo poszło, bo mo- moja narzeczona została w Lublinie i niestety.
Dziękuję bardzo. Moim gościem był Rafał Kozłowski, zawodnik z Lublina. Rafał, dziękuję ci za krótki wywiad.
Ja również dziękuję.